Do hymnu. Witam bardzo serdecznie ministra spraw zewnętrznych, podsekretarza stanu, pana Grzegorza Karpińskiego. Senat z przewodniczącym rektorem Powszechnej Wyższej Szkoły Humanistycznej Pomerania, profesorem nadzwyczajnym Januszem Gierszewskim, prorektora profesora zwyczajnego Juliusza Jundziła, przedstawiciela założyciela, członka Senatu, panią doktor Dorotę Brą. Witam szanownych profesorów, nauczycieli akademickich i zaproszę jego magnificencję rektora profesora nadzwyczajnego Janusza Gierszewskiego o wprowadzenie do tej wyjątkowej uroczystości.
Jedną z najpotężniejszych figur filozoficznych, które pokazują problem, jaki od wieków dręczy człowieka w związku z dążeniem do wiedzy, ba nawet z poznaniem w ogóle, jest alegoria jaskini w siódmej księgi platońskiej Politei. Wszystko, co skuci kajdanami. Ludzie przebywający w jaskini oglądają na ścianach przesuwające się migotliwe cienie, zjawy, mary, uważają za rzeczywistość. Jeden spośród nich uwalnia się, wychodzi z jaskini na zewnątrz i zdaje sobie sprawę, że wyjście jest to jak wyjście z cienia. Bez tego desperackiego, heroicznego czynu nigdy nie zdałby sobie sprawę z tego, że przebywa w zamknięciu. A przecież te pomieszczenie, te projekcje, obrazy na ścianach to był tylko substytut rzeczywistości. Chcemy być uczelnią, która jest w stanie sprostać wyzwaniom rynku pracy oraz oczekiwaniom studentów. Pomaga nam w tym Społeczna Rada Pracodawców działająca przy rektorze. Pozwólcie, że w tym miejscu podziękuję za dobre rady dawane uczelni. Maxima demersu studentum disputatum i reverenda każe czynić najwyższy szacunek tym, którzy się uczą. A przecież tylko ludzie ad libertatem educati, czyli ukształceni do wolności, umieją szanować innych, a zatem vice versa. Szacunek wzajemny różnych środowisk. Nasi absolwenci odnajdują się na rynku zawodowym, jak to wynika z przeprowadzonych badań przez Biuro Karier, są w znacznej większości zadowoleni z uzyskanego tu wykształcenia. Słowo dziękuję kieruję do wszystkich obecnych, a w szczególności do pana ministra, Władz samorządowych i kierowników administracji samorządu terenowej. Inaugura po łacinie oznacza wieszczy z lotu ptaków. Niech ta inauguracja wieszczy wszystkim wysokie loty. Z nadzieją, że tak będzie, otwieram nowy, 12. rok akademicki w Powszechnej Wyższej Szkole Humanistycznej Pomerania w Chojnicach. Oby ten rok był szczęśliwy, pomyślny, sprzyjający i dobry. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję, panie rektorze. Przed nami doniosły moment nagrodzenia osób szczególnie związanych z uczelnią. O wręczenie nagród proszę rektora oraz prorektora profesora Juliusza Jakuba. W obszarze nauczyciele akademiccy dyplom Złota Róża Pomeranii otrzymują profesor Arkadiusz Karwacki, doktor habilitowany socjologii, członek Senatu dwóch kadencji, wysoko oceniany przez studentów za nowatorskie metody nauczania. Dr Marek Enerlich, doktor nauk prawnych, członek Senatu pierwszej kadencji, prorektor w latach 2007-2008, pełnomocnik rektora do spraw porozumienia z komendantem głównym Policji, członek zespołu do spraw jakości kształcenia. W obszarze pracownicy nie będący nauczycielami akademickimi dyplom Srebrna Róża Pomeranii otrzymują magister Joanna Domagała, kwestor w PWSH Pomerania, która z powodzeniem zarządza uczelnianymi finansami od początku jej istnienia. Magister inżynier Ewa Baranowska, najstarsza doświadczeniem pracownica dziekanatu, sprawująca w latach 2009-2011 funkcję kierowniczą. Edyta i Henryk Krawkiewicz, pracujący w Pomeranii okrągłe 10 lat, opiekujący się siedzibą uczelni z troską i zaangażowaniem. W obszarze Przyjaciele Pomeranii z podziękowaniem za wieloletnią owocną współpracę zapraszam starostę chojnickiego Stanisława Skaję. W jego imieniu wyróżnienie odbierze pan Marek Szczepański. Pana Kazimierza Gintę. Prosimy. W obszarze Pionierzy Pomeranii Róże Pomeranii otrzymują burmistrz Chojnic dr Arseniusz Finster, zastępca burmistrza Chojnic Jan Zieliński. Platynową Różę Pomeranii otrzymuje pani dr Dorota Czech.
Serdecznie gratuluję wszystkim wyróżnianym. Zapraszam teraz uczniów LO do złożenia ślubowania. Proszę o przyjęcie ślubowania pana ministra spraw wewnętrznych Grzegorza Karpińskiego oraz dyrektora doktora Wiesława Lesnera.
My, uczniowie Liceum Ogólnokształcącego
My, uczniowie Liceum Ogólnokształcącego
Akademickiego Zespołu Szkół Pomerania,
Akademickiego Zespołu Szkół Pomerania,
nawiązując do tradycji szkoły kadeckiej,
nawiązując do tradycji szkoły kadeckiej,
dla której najwyższym dobrem była służba ojczyźnie
dla której najwyższym dobrem była służba ojczyźnie
i uszanowanie ludzi,
i uszanowanie ludzi,
uroczyście ślubujemy
uroczyście ślubujemy
służyć ojczyźnie,
służyć ojczyźnie.
Uczniowie na miejsca rozejść się.
Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego punktu uroczystości immatrykulacji. Proszę o powstanie. Zapraszam przedstawicieli Wydziału Nauk Humanistycznych i Administracji. Ślubowanie złożą studenci administracji Erdman Patryk, Osowska Monika. Zapraszamy proszę. Studenci bezpieczeństwa wewnętrznego Przytarska Ewelina, Cebosz Piotr, studenci pedagogiki Petka Adam, Woźniak Małgorzata, studenci filologii angielskiej Sara Wróżka, studenci studiów magisterskich Adriana Połom, Wojciech Zygmański, studenci studiów podyplomowych Barbara Jaworska i Jarosław Parsiński. O przyjęcie ślubowania proszę prorektora profesora Jurka Jungina.
Do ślubowania. Ślubuję uroczyście, że będę wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości, szanować prawa i obyczaje akademickie oraz całym swoim postępowaniem dbać o honor i godność PWSH Pomerania z siedzibą w Chojnicach.
Pomerania z siedzibą w Chojnicach. Po ślubowaniu.
Po ślubowaniu.
Ślubuję uroczyście, ze swoim postępowaniem będę godnie reprezentować Uniwersytet Trzeciego Wieku. Wytrwale uczestniczyć w zajęciach, szanować prawa i obyczaje akademickie. Dziękuję.
Koleżanki i koledzy, rozpoczynacie dzisiaj nowy, ważny etap dorosłego życia, który z pewnością napawa Was dumą i radością. Nie będzie to jednak czas sielanki. Tylko systematyczna praca i wytrwałość pozwoli Wam zdobyć zasób wiedzy i umiejętności gwarantujący uzyskanie dyplomu i możliwość wykazania się w pracy zawodowej. Otrzymany indeks będzie wiernym towarzyszem wszystkich sesji egzaminacyjnych. Życzę, aby wykładowcy zapełniali go wyłącznie piątkami, ewentualnie sztukami z plusem. Drodzy pierwszacy, przyjmujemy Was do braci studenckiej, oferując nie tylko przyjaźń i wsparcie, ale również możliwość wykazania się aktywnością, inicjatywą i talentem. Wszak nie samą nauką żyje student.
Jego Magnificencjo Rektorze, Wysoki Senacie, Szanowni Goście, drodzy studenci. Studia to taki etap w życiu, który formuje osobowość i jest ukoronowaniem wieloletniego procesu edukacji. Każdy z nas zadawał sobie pytanie, warto iść na studia? Czy opłaca się tracić te kilka lat życia siedząc nad książkami, notatkami, w poszukiwaniu literatury? Uwierzcie mi, że warto. Podobnie jak wy studiowałam w Pomeranii. Powody były różne. Poszerzyć wiedzę, rozwinąć się, zmienić pracę na atrakcyjniejszą. Fakt, nauka w szkole wyższej wiąże się ze stresem, poświęceniem osobistym i żmudną pracą. Jednakże satysfakcja po zakończeniu spotkania z szeregiem zaliczeń, egzaminów, mimo nieprzespanych nocy nad książkami, z kubkiem, dzbankiem kawy, jest trudna do opisania i pozostanie na zawsze w pamięci.
Jako absolwentka tej uczelni na kierunku administracja śmiało mogę zarekomendować ją wszystkim, którzy choć trochę interesują się działalnością publiczną, samorządem, prawem, wszystkim, którzy chcą być świadomymi uczestnikami życia publicznego, społecznego i ekonomicznego.
Teraz głos zabiorą nasi goście. Jako pierwszego zapraszam pana ministra Grzegorza Karpińskiego.
Szanowny Panie Rektorze, Wysoki Senacie, Szanowni Profesorowie, Szanowni Państwo, dla mnie jest ogromna radość, że mogę dzisiaj towarzyszyć Wam w tym spotkaniu. W całym kraju początek października to okres, kiedy odbywają się tego rodzaju uroczystości inauguracji roku akademickiego. Ja dzisiaj przyjechałem tutaj tak naprawdę z jednego szczególnego powodu. Z tego powodu, że uczelnia wasza obchodzi swój pierwszy jubileusz, który się zawsze podkreśla dziesięciolecie. Wiele osób mogłoby powiedzieć, część z nas jest absolwentami różnych innych uczelni o długoletniej tradycji, że 10 lat to niewiele. Ale mam zawsze wrażenie, kiedy przy tego typu okazjach podkreśla się tą ową niewielkość, że to jest jakiś element malkontencji. Bo przecież istnienie szkoły przez 10 lat dowodzi jej potrzeby. Dzisiaj reprezentuję Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, resort, który jest szczególnie zainteresowany tymi kierunkami i absolwentami, którzy będą opuszczać tą szkołę. Dlatego pozwólcie, że najpierw zwrócę się szczególnie do nich. Usłyszeliście już dzisiaj z ust moich przedmówców tyle ciepłych słów na temat tego, jak wygląda kształcenie tutaj na uczelni, ale też to życie towarzyskie, życie studenckie, które ja z panem profesorem Karwackim mogłem na naszej wspólnej uczelni doświadczać nie tak dawno temu. I jedna rzecz tutaj wybrzmiała w wypowiedzi pani, która mówiła przede mną, która jest absolwentem szkoły, to jest element, który buduje was na całe życie. Na koniec, panie burmistrzu, bardzo dziękuję za to, że jest pan również tutaj na tym spotkaniu. Tak sobie myślałem, jadąc do Chojnic, ja pochodzę z Torunia, wielokrotnie już tutaj przyjeżdżałem, ale tak sobie myślę, że jest coś dobrego też w tym miejscu, w Chojnicach, które to, powiem trochę pół żartem, bo Chojnice, o ile dobrze pamiętam, wydały Sławomira Toczka, strongmana, więc tak sobie myślę, że to takie dobre miejsce do tego i ta ziemia ma coś w sobie, że umie wydać siłę, która jest z kolei potrzebna w moim resorcie i którą my będziemy umieli dobrze zagospodarować. Serdecznie dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo. Zapraszam pana burmistrza.
Magnificencjo, panie rektorze, panie ministrze, Wysoki Senacie, szanowni nauczyciele, drodzy studenci, szanowni goście. Chojnice to miasto magiczne. Chojnice to miasto, w którym jest wielkie zapotrzebowanie na wiedzę i mądrość. Czy ktoś z Państwa chciałby zaprzeczyć takiej tezie? Nikt. Wiedziałem, że nikt nie zaprzeczy, ale gdyby ktoś chciał zaprzeczyć, w razie czego mam tezę, tą tezę mogę udowodnić. Tą tezę udowadnia PWSH Pomerania, uczelnia, która funkcjonuje od 10 lat w Chojnicach. I to jest bardzo prosty dowód i mam nadzieję, że do serca każdego, komu ta uczelnia jest bliska, trafiłem. Szanowni Państwo, te 10 lat szybko minęły. Ja poznałem mniej więcej 11 lat temu dwójkę fantastycznych ludzi, dwoje fantastycznych ludzi, którzy są związani z tą uczelnią. To jest pani doktor Dorota Brąk i pan doktor Janusz Daszkiewicz, którego nie ma dzisiaj, właściciel uczelni. Wtedy rozmawialiśmy, snuliśmy plany. Po latach kilku rektorem uczelni został chojniczanin, pan profesor Janusz Gierszewski.
Zapraszam sekretarz gminy panią Stefanię Majewską-Kilkowską.
Szanowni Państwo, powiem ogólnie, z okazji jubileuszu dziesięciolecia Waszej uczelni oraz inauguracji roku akademickiego składam całej Waszej akademickiej społeczności serdeczne gratulacje i życzenia. Kadrze naukowo-dydaktycznej życzę dalszej owocnej pracy oraz powodzenia w rozwiązywaniu na pewno niełatwych codziennych problemów. Natomiast studentom, specjalistom życzę uzyskania wiedzy i umiejętności, które pozwolą zrealizować kariery zawodowe i biznesowe, a także wiary we własne siły i możliwości. Życzę Wam spotkania na swej drodze wspaniałych, prawdziwych przyjaciół, wartościowych ludzi, wybitnych nauczycieli o dużej wiedzy i ogromnym autorytecie moralnym. Serdecznymi pozdrowieniami, życzeniami Pan Wójt Zbigniew Szczepański, oczywiście w jego imieniu. Natomiast żebyście po latach mogli powiedzieć, że spotkaliśmy naszych nauczycieli i przyjacieli. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani sekretarz. Zapraszam pana Marka Szczepańskiego.
Jego Magnificencjo Rektorze, Wysoki Senacie, zaproszeni gości, a przede wszystkim wy, studenci. Mam tą przyjemność w imieniu Zarządu Powiatu Chojnickiego skierować do Was kilka słów. Jest list gratulacyjny skierowany również od starosty, ale chciałbym w pierwszej kolejności odnieść się do tego, co pan rektor był uprzejmy powiedzieć podczas swojego odczytu. Bardzo ważna rzecz, która padła tutaj z ust pana rektora, to To, że uczelnia wyższa jest to dobro publiczne. Myślę, że samorządy powinny bardzo mocno te słowa sobie wziąć do serca, bo to nie jest prywatna uczelnia, to nie są tylko i wyłącznie, to nie jest senat, to nie jest rektor, to są studenci, a przede wszystkim to jest to dobro publiczne, które my musimy rozwijać, musimy wspierać, musimy pomagać. Jak już było wspomniane, 10 lat to jest kawał czasu, w którym okazało się, że ta uczelnia na trwale zapisała się w dzieje miasta, powiatu, ale również regionu, bo studentami tutaj są osoby, które mieszkają również w innych sąsiednich województwach, również pana ministra województwa.
Panie ministrze, rektorze, Państwo profesorowie, kadro uczelni, goście zaproszenia, przede wszystkim wy, studenci rozpoczynający edukację w tej szkole. Pod adresem uczelni padło już dzisiaj mnóstwo miłych, przyjemnych słów, ale ja chciałbym powiedzieć kilka słów od siebie. Uczycie się, przyszliście tutaj się uczyć, zdobywać wiedzę, która, tak jak padło tutaj, nie wiadomo, czy będzie wykorzystana do konkretnego zdobycia zawodu. Dzisiaj nie uczymy się pod kątem określonego zawodu. Ta szkoła ma charakter humanistyczny. Ona ma wychować, wykształcić ludzi, którzy będą humanistami, których będzie można wykorzystać w wielu zawodach, w wielu dziedzinach współczesnej wiedzy, współczesnego życia.
Zapraszam do wysłuchania wykładu inauguracyjnego na temat Prywatyzacja bezpieczeństwa, wyzwania i zagrożenia, który wygłosi profesor doktor habilitowany Andrzej Misiuk.
Chciałem się skupić na tej prywatyzacji. No, skąd to pojęcie pojawia się, że państwo decyduje się rezygnować z pewnych swoich uprawnień w zakresie konstytucyjnych gwarancji bezpieczeństwa obywateli? No z takiego też prostego, prozaicznego powodu, że w najbogatszym państwie zawsze brakuje środków na realizację wszystkich potrzeb społecznych, że z czegoś trzeba zrezygnować. Może to nie jest taka atrakcyjna teza, ale też dość często i też okazuje się, że Ten podmiot komercyjny może tą usługę wykonać o wiele lepiej. Ja tu oczywiście nie przekonywuję do prywatyzacji policji. To nie jest moją intencją. Ale w jakichś segmentach problematyki bezpieczeństwa może się okazać, że ten podmiot komercyjny jest bardziej właściwy. No i ta trzecia, dość oczywista przesłanka, to jest to efekt gospodarczy.
Zapraszam teraz Państwa na występ artystyczny pana Szymona Bożu.
Kochać to nie znaczy zawsze to samo. Można kochać tak lekko, można kochać bez granic. Kochać, żeby zawsze i wszędzie być razem. Wierzyć, że jest dobrze, gdy jesteśmy sami. Kochać to nie znaczy zawsze to samo. Kiedy jesteś daleko, kochasz przecież inaczej. A kiedy pragniesz tak mocno, żebyś nie żałował. Kiedy jesteś daleko, możesz wszystko stracić.
Serdecznie dziękuję Państwu za udział w dzisiejszej uroczystości, chórowi za jej uświetnienie, a wszystkim studentom życzę wielu sukcesów w nowym roku akademickim.